Witam serdecznie. Kijkowy Szlak, 14 maja 2011. Dzisiaj chciałbym powiedzieć parę słów na temat wizji. Na temat tego, na temat tej niezwykłej zdolności naszego umysłu. Zdolności, która prowadzi nas zawsze bardzo precyzyjnie do miejsc, do celów, które właśnie ta wizja wyobraża, które ona przedstawia, które ona określa. Mój wspaniały mentor, wspaniały przyjaciel, człowiek, który ma tak ogromny wpływ na moje życie i trzymam się go jak mogę, <laughs> korzystam z jego rad tak bardzo jak tylko mogę, André Blanchard, definiuje wizję jako zdolność przewidywania rezultatów. Zdolność przewidywania rezultatów. To jest wizja. Rzeczywiście jest ona tym. Jest ona takim specyficznym punktem, w którym nasza logika, nasza emocja i intuicja współgrają, ale tak naprawdę intuicja jest tym, co jest najważniejsze. A intuicja jest tym czymś, co tą wizję determinuje, co ją nakreśla. Natomiast emocja i logika są jej podporządkowane, ponieważ wizja jest zawsze w tym wymiarze takim ponad jakby tym realnym, ponad tą rzeczywistością, choć oczywiście zawsze stąpa po tej rzeczywistości mocno. Wizja jest zobaczeniem czegoś, co niewidzialne, uwierzeniem w coś, co nieprawdopodobne, zaakceptowaniem czegoś, co niemożliwe. Jest czymś, co daje naszemu życiu dynamikę. No daje całą potężną moc, siłę. Przede wszystkim wizja pobudza entuzjazm. Ogromnie ten entuzjazm pobudza. A kiedy działamy entuzjastycznie, czujemy, że działamy bardzo wydajnie, zwiększa się nasza wydajność. A znów zwiększenie wydajności ma ogromny wpływ na nasz wizerunek własny, na to, jak siebie postrzegamy. Więc ta wizja, ta precyzyjna, dokładna, wspaniała wizja jest tak bardzo nam potrzebna, jest tak bardzo ważna. Dlatego jest czymś naprawdę niezwykłym. Wizja jest nadaniem kierunku w naszym życiu, jest tą podstawą. Jest czymś tak niezmiernie, niezmiernie, niezmiernie ważnym. Świat potrzebuje dzisiaj ludzi z wizją. Wizja to Zaakceptowanie miejsca, w którym jesteś, zrozumienia kierunku, w którym zmierzasz, rozumienia sposobu, w jaki chcesz tam dotrzeć i rozumienia tego, co będziesz robił, kiedy dotrzesz, kiedy zaczniesz się w pełni realizować. To jest jakby ujęcie tych czterech elementów. Potrzebna jest nam wizja. Potrzebna jest nam ogromnie każdemu z nas. Wykorzystanie jej maksymalne. Helen Keller, niewidoma pisarka, wspaniała osoba, powiedziała kiedyś, że tragedią człowieka jest mieć wzrok, ale nie mieć wizji. Pracujmy nad naszą wizją. Jest nam konieczna ta pozytywna, dobra wizja, bo o niej mówię. To tyle na dzisiaj, tyle na ten kikowy szlak. Kikowy szlak na temat wizji. Na razie, do jutra. Hej.